Cześć, hej, witajcie! Z tej strony Yurii, witam was w kolejnym odcinku z GeoGuessera. Dzisiaj będziemy grali jak zwykle duele, zobaczymy, jak nam pójdzie. Zapraszam. Także jesteśmy już na GeoGuessrze. Niestety spadłem, jak grałem sobie trochę z przyjaciółmi na imprezie, pospadałem. No ale spróbujemy odbić się do Golda. Także odpalamy duele. Pierwszy nasz meczyk zagramy z Michał Świetliński, który ma 636 elo. Dosyć sporo, więc może być to malutki problem. Co my tutaj mamy? O, tam coś na znaku pisało. To nie jest po angielsku, więc to nie jest Australia ani Nowa Zelandia. To brzmi jak jakiś taki albo hiszpański, albo portugalski język. I to może być jakaś Ameryka Południowa. Tak myślę. Rejestracje są całe białe, więc to Argentyna nie będzie, bo w Argentynie są kropeczki czarne na środku. Parę, tak, to jest Ameryka Południowa. Takie znaki występują w Ameryce Południowej. Tylko gdzie w tej Ameryce? To jest najgorszy problem, że tam no, języki są identyczne bardzo. Jedźmy sobie dalej, może jakiś znajdziemy znak, jakąś domenę, czy coś w tym stylu. Jak na razie to ja nic nie widzę. Kolejne skrzyżowanie. Nawet nie mam typu, gdzie będę strzelać. Wiem po prostu, że to jest Ameryka Południowa. Centrum jakiegoś miasta. Mogliby tu zrobić jakąś reklamę z domeną. Bo tu nic nie widzę, nie? Ze sklepu to ja raczej się nie dowiem. Takiego osiedlowego. Ordones, nie mam pojęcia. Technologia. Parada. Nie mam pojęcia, co to za kraj jest. To jakiś samochód, ale on nam chyba za dużo nie powie. Okej, wyjechaliśmy na główniejszą ulicę. Tyle dobrze. Build your dreams. Jakiś salon z samochodami.
Jakiś kościół. Cristo Vive. Nie mam pojęcia, gdzie my możemy być, w jakim miejscu. Białe rejestracje. Uy. Czy Uy to nie jest przypadkiem Urugwaj? Chyba tak. To jest spore miasto da Montevideo. Miejmy nadzieję, że kropka UY to jest Urugwaj. I tak, to był Urugwaj. Sam środek Montevideo. 4900 HP zabierałem przeciwnikowi w jedną rundę. No, to nam się runda naprawdę udała teraz. Pierwsza moja myśl to jakaś Tajlandia lub Indonezja. Tak. To jest albo tajlandzki, albo język używany w Kambodży, albo język używany na Sri Lance. Takie znaki. Zaryzykuję w tą Sri Lankę, bo ten alfabet nie przypomina mi tych alfabetów. Takie bardzo dużo jest takich znaczków. Chyba że to jest z Laosu język. Nie wiem, zobaczymy. Ale i tak. Jednak to była Tajlandia nad Bangkokiem. Teraz my dostajemy 3,5 tysiąca HP. Szkoda, że aż tyle straciliśmy, bo mogliśmy już wygrać w tej rundzie, gdybyśmy strzelili jednak w tą Tajlandię. I znowu jakiś kraj taki egzotyczny, jak ja nie lubię takich krajów. Nie lubię dostawać takich krajów. I znowu ten sam język, no. Tym razem strzelę w ten Bangkok. To jest znowu tajlandzki język. I to było wyżej. Ale jeszcze nie odpadniemy, przynajmniej tyle. Ale tak, to była Tajlandia. Znak parę. Kraj z południowej Ameryki. Też nie lubię tych krajów. To jest flaga Chile. To jakieś spore miasto w Chile, dam Santiago. Chociaż Chile jest taki problem, że możemy przegrać, jak będzie na przykład po drugiej stronie, bo ten kraj jest bardzo długi. Chociaż może nasz przeciwnik nie zna flagi Chile, to wtedy byśmy wygrali. I nie znał flagi Chile, a to było same Santiago. Także wygrywamy tą grę. Dwie rundy damage'a nam starczyły, żeby wygrać. I jesteśmy znowu prawie w goldzie. No to zaczynamy znowu. Gramy na 532 elo. Okej, to nie powinien być zbyt trudny mecz. Ale zawsze trzeba się postarać.
Okej, zobaczmy, co tu mamy za samochody. Krótkie rejestracje. Bez kropeczki z tego, co widzę. Zona. .com. Mogli dać domenę krajową. Byłoby wszystkim lżej. Ale to jest naprawdę ogromne miasto z jakimiś wieżowcami tam widać w odległości. No i mamy Meksyk. Myślę, że to jest jakieś centrum Meksyku, bo to jest naprawdę ogromne miasto. Tak mi się wydaje, że to jest centrum. Ale nawet ładnie tu jest, bo muszę powiedzieć. Bardzo ładnie tu wygląda. I to było jednak San Luis, czyli nie stolica, ale nasz przeciwnik był tylko nieznacznie bliżej. Bierzemy bardzo mało damage'a, przyjmujemy, no to ta nam różnicy za dużej nie zrobi. Czy ja tu widzę znaczek europejski i cyrylicę? Tu też jest blacha europejska. Są blachy europejskie. I czy to jest duże miasto? Chyba tak. Chociaż to na pewno jest cyrylica, to nie jest przypadkiem grecki alfabet? Tak mi się skojarzyło od razu, ale to jednak jest chyba grecki alfabet. Tak. Dobra, to nie przedłużamy, dajemy w Grecję gdzieś. Dam to miasto, bo to nie wygląda na bardzo ogromne miasto. Chociaż ma samolot. I jednak to było Ateny, mogłem dawać w stolicę. Ale nasz przeciwnik dał w Rumunię, no nie rozpoznał alfabetu. No i dzięki temu zabraliśmy mu punkty. To jest kolejny jakiś śmieszny kraj, którego na pewno nie będę wiedział, jak odgadnąć, dopóki nie wyjedziemy gdzieś stąd. Czemu daję takie lokalizacje na tym GeoGuessrze? Czy to był samochód? Był samochód. To dajcie mi ten samochód. Czy tu jest niebieski pasek?
Nie, nie ma. Ale to jest chyba tablica ruska. Co by nam mówi, że no niestety jesteśmy gdzieś w Rosji. A Rosja jest ogromna, więc nie mam pojęcia, gdzie w tej Rosji możemy być. Tak bym strzelił jakieś te tereny. I to było bardziej na wschód, ale to i tak byliśmy bliżej, więc zadajemy mu damage. No tutaj w Rosji bym w życiu nie zgadnął, jak daleko na zachód jesteśmy. To jest ogromny kraj. Okej, tu jest jakaś reklama, która zniknęła. .ch. Czy w Chorwacji jest .ch? Czy w Szwajcarii? Musiałem znaleźć jakąś rejestrację, bo teraz zgłupiałem. Nie jestem pewny, w jakim kraju jest CH. Czy to jest Szwajcaria? Pokażcie mi jakieś rejestracje. O. Ta, całe białe rejestracje. To wygląda jak francuski, czyli jakieś te tereny. Dam tą Szwajcarię. Miejmy nadzieję, że nasz przeciwnik tego nie wie. On da USA, a my byliśmy w samym środku Szwajcarii. I wygrywamy! W tak prosty sposób wygrywamy z naszym przeciwnikiem. I znowu jesteśmy w goldzie, także... No to nie była strata. Na imprezie to wiadomo, się straciło szybko te punkty, ale teraz jeszcze szybciej je zyskaliśmy. Okej, nasza pierwsza gra w goldzie, 750 elo. To będzie bardzo trudna gra. Po pierwsze mamy cyrylicę, po drugie domena Rosja, czyli to jest ogromny kraj i ja nie wiem, gdzie możemy być. Kompletnie nie umiem w Rosję. Strzelę gdzieś tutaj bardziej na zachód, bo takie samochody bardziej zachodnie wyglądają. A jednak byliśmy w Moskwie. Prawie że w samej Moskwie. Ale to my zabieramy 64 damage'a, zawsze coś. To jest język Bangladeszu. Miejmy nadzieję, że nasz przeciwnik tego nie wie, także puszujemy go. Jak jest taka prosta linia, to taki język jest w Bangladeszu. Jak zobaczycie nazwy miast tutaj, no to to jest to. On też wiedział, że to jest Bangladesz, to było miasto trochę niżej. Znowu zabieramy tak drobno punktów mu. Musimy czekać, aż będzie jakaś lepsza runda, chociaż on ma tyle elo, że nie wiem, czy będzie lepsza runda. Autoryzowany przez... Tu możemy go rozwalić, jak znajdziemy miasto, bo to jest Polska. O nie, on już strzelił w Polskę.
Nie wiem. Dam te rejony. To było bardziej na południe. No, na Polsce stracić punkty to... <laughs> No, przykro, przykro. Ruch prawostronny. On już wie? Widać, że to jest jakiś gold. Nie wiem, czemu tak mi się skojarzył ten znak z Finlandią. Z Norwegią na północ mocno. No, stracimy teraz bardzo dużo punktów. Nie wiem, skąd on tak wiedział od razu, że to jest Norwegia. Nie mam pojęcia. Jesteśmy w jakimś lesie. Gdzie ten samochód Google'a wjeżdża? Nie mam pojęcia. Czemu oni w ogóle fotografują takie miejsca? Czy ktoś tu chce takie robić? No, przeciwnik już wie, naprawdę. Ja dam może Belgię, bo te słupki mi się skojarzyły z Belgią, nie wiem dlaczego. Tak powiem. I tak, to był Luksemburg, czyli słupki no nawet spoko mi się skojarzyły. Gość dał Anglię. Gdyby to była runda na damage, to bym na pewno zabrał mu trochę. Półtora damage'a, teraz się zaczynają rundy już na poważnie. Europejski pasek ma gość na samochodzie. Gdzie jest pan Dusterem? Nie ma naklejki, z jakiego państwa jest ta rejestracja zamazana, więc to może być ciężkie. Ale coś europejskiego. Dam jakieś te państwa tutaj. Austria to była, Wiedeń, blisko Wiednia. No niestety nie trafiliśmy, ale na szczęście nie, nasz przeciwnik też nie dał idealnie w punkt, bo byśmy stracili o wiele więcej punktów. Co my tutaj mamy? Auta nie widać. Nasz przeciwnik już to wie? Naprawdę? Po takim czymś? Ja nie mam pojęcia, gdzie my możemy być. Dam jakąś Afrykę. Tak, w Afryce byliśmy, w Botswanie dokładniej. No, nasz przeciwnik był blisko, więc zabierze nam bardzo dużo punktów, ale jeszcze nie przegraliśmy, więc jest szansa.
Gdzie teraz jesteśmy? Nasz przeciwnik wie? Serio? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Jakaś Argentyna? Urugwaj. No i niestety przegrywamy. Ten przeciwnik był bardzo dobry, ale to był już wysoki gold, no to nie było co zrobić. Straciliśmy trochę elo. No ale nie poddajemy się, próbujemy wejść do tego golda w tym odcinku. 560 elo. Myślę, że uda się. To będzie ostatnia gierka na dzisiaj. Gdzie my możemy być? 20 km na godzinę. Bardzo dziękuję za tę informację. Byli jacyś ludzie gdzieś zniknęli. Jak ja kocham, widzowie, takie lokacje otrzymywać. Po prostu są piękne. Żółta blacha? Żółta krótka. To by mi mówiło Kolumbię. Szczególnie, że jesteśmy blisko równika. Dam gdzieś tutaj tereny Kolumbii przez tą żółtą rejestrację, tylko to mi mówi, gdzie możemy być. Żeby teraz nie było, że jakaś Europa, to był jakiś przyjezdny. Tak, to była Kolumbia, czyli strzał z rejestracją był bardzo dobry. Zabieramy 3200 damage'a. Nasz przeciwnik dał w Meksyk. No, w sumie też bym dał, gdybym nie zobaczył tego samochodu w jakiejś tej okolice. To wygląda jak Ameryka. A problemem tutaj jest to, że Ameryka jest ogromna. I tu można równie dobrze stracić dużo punktów i zyskać dużo punktów. Może też być Kanada, chociaż musiałbym znaleźć coś po francusku, żeby stwierdzić, że to jest Kanada. Takie rejestracje z zielonymi paseczkami. Nie mam pojęcia, gdzie to może być. W USA dla mnie wszystkie stany są podobne, oprócz pustyń na Nevadzie. Husk. Devonshire Street. Tam jest jakieś centrum handlowe, tu też po tej stronie. Ile tych centr handlowych? Wszystkie rejestracje to są takie zielonkawe. Dam Jakieś te tereny West Virginia. No nie mam pojęcia, gdzie to może być, więc mogę oddać tylko mój strzał w miarę blisko, mam nadzieję. Bo nie wygląda tak pustynnie, więc myślę, że to jest zachód. To jednak była Kanada. Winnipeg. Pewnie gdybym dojechał trochę dalej i zobaczył jakiś francuski, to bym wiedział. Mamy jakieś znaczki śmieszne. Wygląda to na chiński, nie widzę tu japońskiego. Ale podjedźmy jeszcze gdzieś. Tak, a to jest Japonia. To są japońskie znaki. No to dajemy gdzieś tutaj pomiędzy Osaką a Tokio, typowo. Nie ma gdzie indziej dawać. To są japońskie znaki. Miejmy nadzieję, że przeciwnik się wyłoży. Nie, też dał Japonię. Miałem nadzieję, że da jakiś Tajwan lub Koreę Południową. Lewostronny ruch, czy nie? Nie, bo ten znak to tylko informował, trzeba skręcić. Dojedźmy gdzieś dalej, tylko żeby to auto jechało. To byłbym szczęśliwy bardzo. Co z tym autem? Wygląda to europejsko, ja bym powiedział. Także jak nie dojadę nigdzie, to strzelę w Europę. Chociaż mam nadzieję, że to nie będzie jakaś daleki kraj, przeciwnik zgadnie bardzo dobrze i odpadniemy, bo trochę byłoby smutno, żeby jeszcze więcej elo tracić, jak już jesteśmy na granicy Silvera i Golda. Ale jedźmy, jedźmy, jedźmy. Przynajmniej zobaczyć znak, po której stronie jest. Jest po lewej stronie i napis Logging Trucks. Myślę, że to może być Anglia lub Irlandia nam tutaj. To była Nowa Zelandia. I to był błąd, o którym mówiłem. Jak źle strzelimy, to tracimy punkty. No niestety, widzowie, znalazłem swoją dywizję, w której będę w Silverze, chociaż w następnym odcinku zobaczymy, spróbujemy wbić tego golda na nowo. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Cześć!